Hał, ale wow! Nie mogłam tego zrobić lepiej.
Tak szczerze, Dolly, to mogłaś. Z idealnym podkładem muzycznym.
No tak! Odjazdowa muza! Co tam masz, brat? Co tam masz?
Zwierzęta kontra ludzie. Muzyka.
Tak! Słuchamy!
Może ktoś inny by pograł.
No błagam. Ktoś, kto nie ma przeciwstawnych kciuków.
Śmiało.
Ach, tak jest.
Od razu lepiej. O tak. Jakie to piękne.
I wzruszające. Co za głos. O, to jest Billy Szczek, prawdziwy celebryta. Mam wszystkie jego płyty.
Muzyka country nie jest dla każdego.
O, ten koleś mógłby wziąć parę lekcji.
A mnie się podoba. Improwizuje. Wyznacza nowe horyzonty. Może ten kurczak ci przypasuje?
Kura odpada. Okej, zobaczymy, jak radzą sobie ludzie. O, <laughs> jak zwykle niezawodni. <laughs> Bawią mnie do łez.
<laughs> A, co to za okropny hałas? Tak jest! Patyki są do aportowania!
O, hej, Dylan, ta krowa chce powiedzieć, no to się nazywa <laughs> muzyka.
<laughs> O nie, ten człowiek będzie straszny.
O, obraz nas uratował.
Zwierzęta znowu górą!
Woohoo! Który film dostał najwięcej lajków? O, pewnie ten, w którym był patyk.
Patyk? A, słowo klucz!
Podobało Ci się? Zasubskrybuj oraz oglądaj Disney Channel.